Witajcie, drodzy widzowie, w najnowszym odcinku Sofy Sportowej. Dzisiaj porozmawiamy sobie o wrażeniach po pierwszym dniu turnieju w Indian Wells, o nawierzchni, która zachowuje się dosyć zmiennie. Oczywiście o zwycięstwie Magdy Linette z Peyton Stearns, o tym, że Iga Świątek poznała już swoją rywalkę w drugiej rundzie turnieju BNP Paribas Open. Będzie to Caroline Garcia, także tutaj omówimy sobie również to spotkanie. No i poświęcimy też chwilę tej burzy medialnej, którą mamy przede wszystkim w mediach społecznościowych po tym, jak WTA wypuściło nowe logo, cały rebranding, natomiast chyba coś poszło nie tak, szczególnie z tym tak zwanym scoreboardem, czyli tablicą wyników, która jest bardzo, ale to bardzo mało widoczna podczas meczów, a dobrze wiemy, że tablica wyników jest od tego, aby ją po prostu było widać i przedstawiała jak najlepiej wynik, a w tej nowej odsłonie tego właśnie obowiązku nie spełnia. Zachęcam Was oczywiście do subskrypcji naszego kanału, do łapek w górę, dyskusji w komentarzach. Już w piątek pierwsze spotkanie Igi Świątek. Zapraszamy na relację live. Wciąż czekamy na rozwój sytuacji, jeżeli chodzi o plan gier, kiedy to spotkanie się rozpocznie. Będziemy oczywiście informować, kiedy nasza transmisja się zacznie. Z góry przepraszam Was za dzisiejsze oświetlenie naszego studia, natomiast żarówka studyjna niestety nie stanęła na wysokości zadania. Nowa już jest w drodze, także prawdopodobnie to jedyny taki odcinek z tego typu zawirowaniami technicznymi, także proszę tutaj Was o wybaczenie. No dobrze, przejdźmy sobie do tego, co się działo w ostatnich dniach w Indian Wells. Iga Świątek, pomimo tego, że nie rozgrywała żadnych oficjalnych spotkań, to można powiedzieć, że była dosyć zajęta. Medialne kwestie, lunch z Carlosem Alcarazem ku czci obrońcą tytułu, jako że Iga Świątek oraz Hiszpan są właśnie obrońcami tytułu, mieli okazję wspólnie zjeść przy jednym stole. No i oczywiście ten charytatywny turniej mikstowy, w którym Iga Świątek wzięła udział w parze z Hubertem Hurkaczem. Tam nasza para poradziła sobie dużo lepiej niż w zeszłym sezonie, kiedy wygrali oni tylko i wyłącznie 2 punkty w całym meczu pierwszej rundy. Tym razem polska para pokonała w ćwierćfinale włoską Musettiego oraz Paolini i niestety na półfinale droga naszych rodaków się zatrzymała. Tam lepsi byli Amerykanie Tommy Paul oraz Madison Keys, ale bądźmy szczerzy, w tej rozgrywce nie do końca o wyniki chodzi. Oczywiście fajnie jest wygrać, ale najważniejsza jest dobra zabawa, zebrane pieniądze na szczytne cele, że do tego właśnie się przyczynili. Caroline Garcia kontra Iga Świątek. Mecz drugiej rundy turnieju w Indian Wells. Francuska pokonała Bernardę Pere 6-3, 6-4 i awansowała do drugiej rundy. Bądźmy szczerzy, Francuska nie ma najlepszego okresu w swojej karierze. Ma problemy z wygrywaniem pojedynczych spotkań. W tym momencie podreperowała swój bilans tym zwycięstwem z Amerykanką na 2-4 w całym w całym tym sezonie. Bilans pomiędzy Igą a Karoliną to jest 4-1 dla Polki, jedyna przegrana Igi to na Mączce przed własną publicznością właśnie w Warszawie, natomiast wszystkie inne pojedynki padły łupem Igi, natomiast czasami są to pojedynki dość wyrównane, trzysetowe, natomiast nie chcę się tu skupiać na historii, tylko na tym, co mamy teraz, bo to jest przede wszystkim najważniejsze. Caroline Garcia na papierze w tym momencie nie ma za bardzo argumentów ku temu, aby rywalizować na równi z Igą Świątek, natomiast to jest tylko i wyłącznie papier. Tutaj trzeba brać pod uwagę kilka względów. Caroline Garcia, która widać, że męczy się podczas swoich spotkań w ostatnich miesiącach, widać taką głowę spuszczoną, nie do końca taką dobrą energię, widać, że ta pewność siebie mocno spadła. No i to jedno zwycięstwo, nawet jedno zwycięstwo z Bernardą Perą może pomóc, aby tę pewność odzyskiwać i bez wątpienia Caroline Garcia, jeżeli podejdzie do tego meczu z Igą Świątek bez zbędnej presji, bez dużych oczekiwań, no to na pewno może być rywalką groźną dla Igi Świątek, patrząc na to, jaki styl gry preferuje Caroline Garcia, która bardzo lubi skracać grę, wchodzić wewnątrz kortu, grać szybko po koźle, szczególnie bardzo szybko łapać drugie podanie, kiedy returnuje. I to jest bez wątpienia dosyć ważny aspekt tego meczu, jak będzie funkcjonował serwis Igi Świątek przy tak ofensywnym usposobieniu Caroline Garcia. Ja tu nie chcę straszyć i absolutnie tego nie robię, tylko mówię, że Iga Świątek rozegra swoje pierwsze spotkanie w tym turnieju, to nigdy nie jest łatwe. Wchodzi mimo wszystko w turniej, gdzie wciąż nie ma tytułu w tym sezonie, nie jest do tego do końca przyzwyczajona. No i trzeba na pewno mieć się na baczności, kiedy po drugiej stronie stoi taka zawodniczka jak Caroline Garcia, która, mówię, jeżeli podejdzie do tego meczu bez większych oczekiwań, a myślę, że tak może być, bo już samo to, że wygrała to pierwsze spotkanie, jest dla niej w tym momencie czymś pozytywnym. No to trzeba będzie tutaj brać pod uwagę to, że Francuska zagrała już jedno spotkanie na tych kortach, o których zaraz oczywiście opowiem, jaką mają specyfikę, bo są dosyć różne i opinie również o tych kortach są różne. Natomiast tak jak mówię, wszystko zależy przede wszystkim od Igi Świątek, od jej serwisu, od tego, na ile pozwoli swojej rywalce. Jeżeli tutaj Caroline Garcia podejdzie do tego meczu, że nie musi czegoś sobie i innym udowadniać, tylko bardziej wejść na kort i spróbować zagrać najlepsze spotkanie, jakie może zagrać, to na pewno może być momentami bardzo groźną rywalką dla Igi Świątek. I tutaj przechodzimy do kortu, bo Caroline Garcia rozgrywała swój mecz z Bernardą Perą na korcie Stadium 3 i tam wydawało się, że te piłki ślizgają się dosyć nisko. Oczywiście ten kort nie jest nie wiadomo jak szybki, natomiast ten kozioł zachowywał się zupełnie inaczej niż podczas meczu na przykład Kwitowej z Graczewą na korcie numer 1, czy też meczu Linette ze Stearns na korcie numer 2. Na tych głównych dwóch arenach widać, że ten kozioł piłki jest dużo, dużo wyższy niż podczas tego meczu na korcie numer 3. I to by się zgadzało też z tym, co mówią zawodnicy, bo Rybakina mówiła, że kort jest wolniejszy, natomiast kozioł piłki jest trochę niższy, natomiast Carlos Alcaraz powiedział, że kort jest szybszy, także mamy bardzo dużo różnych opinii. Oczywiście to może Przede wszystkim mieć znaczenie to, w jakich warunkach zawodnicy grali, czy było wietrznie, czy mieliśmy słońce, jaka pora dnia była rozgrywania na przykład tego treningu, po których takie odczucia mieli zawodnicy. Także tutaj wiele składowych się na to oczywiście musi złożyć, ale bez wątpienia korty z perspektywy telewizora i z Agatą wczoraj oglądaliśmy różne spotkania i faktycznie można odnieść wrażenie, że na tych dwóch głównych arenach ten kozioł piłki jest trochę wyższy, co oczywiście jest bardzo dobre dla Igi Świątek. Oczywiście wątpię, żeby Iga zagrała swoje spotkanie na innym korcie niż numer 1. Jeżeli to będzie numer 2, to na pewno będzie to pole do dyskusji, ale tam również, tak jak mówimy, jest dosyć podobnie jak na głównej arenie i to jest specyfika kortów, która bez wątpienia powinna Idze pasować. Ten kozioł jest naprawdę wysoki, jej forehand powinien dobrze funkcjonować w tych warunkach, jej kick serwis również powinien tutaj dawać się we znaki rywalkom, także bez wątpienia tutaj, jeżeli chodzi o typowo warunki i zmianę nawierzchni, nie patrzyłbym na to, że Idze Świątek może to jakoś bardzo, ale to bardzo zaszkodzić. No dobrze, skoro już jesteśmy przy polskim tenisie, to oczywiście warto podsumować mecz Magdy Linette z Peyton Stearns. 6-4, 4-6, 6-3 wygrywa Magda Linette to spotkanie. No trzeba przyznać, że to było takie dosyć szarpane spotkanie. Amerykanka bardzo dużo się myliła, szczególnie w pierwszym secie. Magda Linette znowu starała się grać bardzo blisko linii końcowej, bardzo często starała się wchodzić bardzo głęboko w kort przy drugim serwisie. Tutaj Wam pokażę taki obrazek, który Wam nawet to pokażę, że no praktycznie czasem 3 metry w korcie zagrywała Magda Linette swoje returny. No i jeżeli Magda Linette, grając w ten sposób, gra odważnie, puszcza rękę, stara się przechodzić przez uderzenia, to jak najbardziej jest groźna, potrafi w efektowny sposób wygrywać swoje akcje. Tak robiła na przykład w siódmym gemie pierwszego seta, kiedy zagrała naprawdę na znakomitym poziomie przy 3-3, 0-34 z rzędu, fantastyczne forehandy, puściła rękę, trochę sfrustrowana tym, co się wydarzyło w dwóch poprzednich gemach. Świetnie ten kluczowy gem w pierwszej partii rozegrała. No i to powinna być bez wątpienia taka wskazówka dla Magdy Linette, w jaki sposób powinna grać. Oczywiście na takim procencie, przy takiej sile nie da się grać przez cały mecz, jak rozrobiła to w tym jednym gemie Magda Linette, ale na pewno jest to droga, ścieżka, którą warto podążać. Kiedy tylko Magda zwalniała rękę, grała zbyt krótko albo zbyt blisko środka, bo oczywiście nie zawsze trzeba grać jakoś bardzo głęboko, czasami szukamy kątów, no to wtedy Stearns przechodziła do ofensywy swoim forehandem. Amerykanka bardzo dobrze wykorzystywała właśnie ten wysoki kozioł poprzez to, w jaki sposób serwowała z rotacją awansującą kickiem, także tutaj też dużo takich odpowiedzi nam dała a propos tego, jakie są warunki w Indian Wells, o których przed chwilą Wam wspomniałem. Natomiast Magda Linette, która w trzecim secie przegrywała już 0-2, były piłki na 3-0 dla Amerykanki, puściła rękę, zaczęła grać dużo ofensywniej.
Tak jak mówię, kiedy Magda Linette chce grać blisko linii, a widać, że taki jest zamysł, widać, że Agnieszka Radwańska chyba też podpowiada w ten sposób, że tak powinna właśnie grać poznanianka, no to bez wątpienia trzeba grać odważnie, trzeba być przekonanym co do tego, co się na korcie chce robić, bo jeżeli będąc blisko linii Magda Linette będzie zwalniała rękę, będzie grała zbyt krótko, no to tak naprawdę naraża się na takie kontry, z których nie będzie w stanie absolutnie wyjść zwycięsko, ponieważ będąc blisko kortu mamy bardzo ograniczone pole defensywy, bardzo ograniczony czas na reakcję, więc tutaj jeżeli Magda chce grać w ten sposób, to musi być po prostu odważna i zdecydowana, w jaki sposób chce grać. W trzecim secie tak właśnie poznanianka grała i to przyniosło jej sukces w postaci wygranej trzeciej partii 6-3, naprawdę na znakomitych własnych warunkach, wiele efektownych akcji, wielkie brawa tutaj dla Magdy za to zwycięstwo. Kolejną rywalką Magdy Linette będzie Jessica Pegula, także znowu amerykańska batalia, natomiast trzeba przyznać, że poprzeczka idzie w górę. Jessica Pegula dopiero co wygrała swój pierwszy turniej w tym sezonie, był to turniej WTA 500, także bez wątpienia Jessica będzie faworytką tego meczu. 2-0 bilans z Polką dotychczasowy, nie przegrała ani jednego seta. Czwarta rakieta świata z Magdą Linette w dotychczasowych spotkaniach z naszą zawodniczką, także oczywiście trzymamy kciuki, aby ta sytuacja się zmieniła i za to, aby Magda Linette była wierna temu, co chce wprowadzać do swojej gry, bo tylko wtedy może skutecznie grać z zawodniczkami z dużo wyższych pozycji w rankingu niż ona sama. Z jeszcze ciekawszych wyników Naomi Osaka przegrała z Camilą Osorio 2-0 w setach. Czy to jest jeszcze niespodzianka? No chyba nie do końca. Trzeba przyznać, że Japonka wciąż nie jest w stanie wrócić do swojego poziomu gry, który prezentowała przed urodzeniem dziecka. No i pytanie, czy będzie w stanie w ogóle to zrobić, bo sama Naomi wspominała, że taki poziom jej nie interesuje, jeżeli nie będzie w stanie się przedrzeć z powrotem do czołowej dziesiątki rankingu, to raczej z tenisem może dać sobie spokój. Jeżeli już jesteśmy przy sprawach macierzyńskich, no to warto podkreślić tutaj powrót Petry Kwitowej, która przegrała z francuską Graczewą w 3 setach. No widać, że Czeszka ma duże problemy z reakcją, z szybkością oczywiście. No widać, że też te kilogramy po ciąży wciąż jej towarzyszą i też to poruszanie po korcie po prostu byłej zwyciężczyni Wimbledonu jest na ten moment dla niej dużą przeszkodą. Absolutnie nie jest tutaj gotowa na to, aby grać na najwyższym poziomie. Nawet jeżeli miałaby wygrać pojedynczy mecz, to wątpię, żeby fizycznie wytrzymała kolejne spotkanie. No i tutaj oczywiście pojawia się pytanie, czy droga Belindy Bencic nie powinna być przykładem, spróbować zagrać na początku na trochę niższym poziomie, wdrożyć się w odpowiedni rytm i później trochę podwyższać tę poprzeczkę, ponieważ no trudno bez wątpienia wejść od razu na najwyższy poziom po przerwie macierzyńskiej, natomiast trzeba brać pod uwagę to, że Belinda Bencic jest zawodniczką o 7 lat młodszą od Petry Kwitowej, po prostu ma więcej czasu na to, aby wrócić na najwyższy poziom, co zresztą zrobiła. Pytanie, czy Petra Kvitova po prostu nie próbuje, nie chce zobaczyć, w jakim miejscu jest i jeżeli nie będzie do końca w stanie przeciwstawiać się najlepszym zawodniczkom, to po prostu możliwe, że również zakończy karierę, natomiast tutaj nie będziemy tego absolutnie za Petrę Kwitową robić. Przede wszystkim przygotowanie fizyczne tutaj się u Czeszki kłania, aby próbować mieć nadzieję na to, aby te wyniki były dla niej zadowalające. Dajana Jastremska pokonała swoją pierwszą rywalkę i zagra z Ons Jabeur. To oznacza, że potencjalne rywalki Igi Świątek to jest właśnie Dajana Jastremska oraz Ons Jabeur w trzeciej potencjalnej oczywiście rundzie. Iga najpierw musi zrobić swoje. No dobrze, wróćmy do tego, o czym mówiłem we wstępie, czyli rebranding WTA, nowe logo, nowa szata graficzna. Okej, wszystko rozumiem, są gusta i guściki. Mnie osobiście nie podoba się absolutnie ta zmiana pod żadnym względem, natomiast okej, nie musi mi się podobać, może Wam się podobać i tak dalej, i tak dalej. Natomiast no, warto, żeby tablica wyników podczas meczu była widoczna i nie mówię tutaj o tym, żeby ona się pojawiała, tylko żeby ten wynik był faktycznie widoczny i wyrazisty dla widzów, którzy oglądają mecze w telewizji. Natomiast na ten moment ta szata graficzna, ta tablica wyników absolutnie nie spełnia swoich wymagań. Nie widać wyniku, który po stronie przegrywającej zawodniczki przez tą dużo cieńszą czcionkę. No naprawdę trzeba się czasami domyślić, jaki jest wynik. Rozumiem, że w sporcie najważniejsze jest zwycięstwo, natomiast nie marginalizujmy tak zawodniczek, które przegrywają w danym meczu, że nie będziemy pokazywać nawet ich wyniku, bo czasami naprawdę nie widać tego, ile zawodniczka, która przegrywa aktualnie w gemie, zdobyła punktów. No mam nadzieję, że tutaj WTA uderzy się w piersi i po prostu będzie to jakaś korekta, bo naprawdę tutaj będzie trzeba bardzo mocno wytężać oczy, aby móc faktycznie tutaj wszystko odpowiednio dostrzec, a chyba nie o to chodzi podczas meczu tenisowego, także trzymamy kciuki, aby WTA zaczęła może od tego, od naprawiania swoich błędów, no i poszła też trochę dalej szereg tych rzeczy, które WTA mogłaby zmienić na lepsze. Już nie chodzi o sam dobór turniejów, o same obowiązkowe turnieje, ale przede wszystkim ułatwienie widzom, czy to oglądania losowań, czy to cofania czasu w aplikacji, kiedy ogląda się mecz. No tak dużo rzeczy jest, które WTA powinno poprawić, patrząc na to, jak znaną jest marką, jaką dużą ma oglądalność i jakie mamy czasy, że naprawdę człowiek czasami łapie się za głowę, że ludzie po prostu, którzy się tym zajmują, że federacja z takim budżetem nie jest w stanie odpowiednio dopilnować takich rzeczy. To by było na tyle. Dajcie znać w komentarzach, co sądzicie również o tej sytuacji, czy to widzieliście i czy macie podobne tutaj spostrzeżenia. Oczywiście zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału i widzimy się już jutro podczas transmisji live z meczu Igi Świątek z Caroline Garcią. Wciąż czekamy na godzinę, o której odbędzie się to spotkanie i oczywiście będziemy dawać znać Wam, aby ogłosić, o której rozpoczynamy swoją transmisję. Życzę Wam miłego dnia. Do zobaczenia.